Panie Juliuszu, kiedy pan ostatni raz odwiedził Łódź?
Ja myślę, że to było w zeszłym roku w wakacje, chyba to był lipiec.
Czyli 2022.
I 22 tam obejrzałem swoją sztukę, której nie mogłem być na premierze w Teatrze Powszechnym. To się nazywa Atrament Żyrafa wczoraj. Bardzo ładna, wystawiona sztuka w Teatrze pani Ewy Pilawskiej. Zresztą ona mnie mobilizowała, żebym te sztuki pisał, więc to był duży, duży jakby... No nie mogłem nie przyjechać, a zresztą zawsze żałuję, że mam za mało czasu, żeby Łódź odwiedzać, bo bardzo lubię to miasto. Tam właściwie moja rodzina stamtąd pochodzi, ja bym się urodził w Łodzi, gdyby nie to, że rodzice przeprowadzili się do Olsztyna, do teatru. I no, także, że wiem, jak Łódź się teraz bardzo ładnie rozwija. I
A co się w tej Łodzi podobało panu?
no, co mi się podoba? Podoba mi się, że jest jakaś taka nowa energia, która się pojawiła chyba razem z wejściem do Europy, do Unii. No już nie mówię o manufakturze, bo to jest ewenement na skalę krajową, ale widzę, że Piotrkowska jest bardzo renowowana, bardzo dobrze. Jest ten, ja mieszkałem w okolicach, to się nazywało za moich czasów Obrońców Stalingradu, teraz to jest Legionów, ale tam jest ulica Gdańska, która jest pięknie odrestaurowana na całej długości chyba, nie?
Legionów.
Tam jest, tak mi się wydaje. I tam zresztą ojciec chodził do szkoły teatralnej, bo kiedyś tam była szkoła teatralna, zanim przeniesiono ją na Targową. Też są, jechałem do Piłsudskiego dzisiaj, kiedyś główna, jak ja chodziłem do szkoły i tam widziałem właśnie ten przystanek tramwajowy taki kosmiczny, no sama stacja, czyli dworzec kolejowy jest fantastycznie teraz zrobiony. Troszeczkę jeszcze <laughs> brakuje, bo czy jest widać, że ten już rozmach jest przygotowany, tylko jeszcze chyba tam coś muszą...
Brakuje nam połączenia przez dworzec fabryczny do dworca Kaliskiego, a później łącznik, będzie to łącznik między Warszawą a Poznaniem i Wrocławiem.
Tak. No jasne.
I wtedy nam się, miejmy nadzieję, te dworce ożywią.
Ale rozmach już jest, natomiast no teraz jeszcze trzeba dokończyć to. W każdym razie ja bardzo z wielkim sentymentem wracam do Łodzi i się cieszę, że to jest coraz ładniejsze miasto i chyba pani prezydent ma w tym udział. Bardzo, nie? Także to jest dobra pani prezydent.
A czy w tej dzisiejszej Łodzi nakręciłby pan jeszcze jakiś film? Czy te plenery, no bo te plenery się zmieniły od czasu i King Size'u, i Vabanku.
No wie pan, no pewnie, że <laughs> to nie...
Jakby tylko zawsze jak kręciłem w Łodzi, to czasem to ona udawała Warszawę albo odwrotnie, bo kręciliśmy w Bank, to kręciliśmy w Piotrkowie, a udawało przedwojenną Warszawę. Ale Łódź też ma takie uliczki, gdzie można kręcić filmy międzywojenne, ale mi się wydaje, że Łódź zasłużyła wreszcie na taki współczesny film o tym, co się dzieje teraz. I są chyba takie, już widziałem kilka projektów scenariuszowych młodych reżyserów, którzy by chcieli zrobić o Bałutach, o Łodzi po prostu, w Łodzi, o Łodzi, nie udając, że to jest inne miasto. No, także
To tak wróćmy do początków. Tak. Łódź to jest miasto dzieciństwa pańskiego ojca?
tak.
Czy
Bardziej mojego ojca niż moje, bo ja już byłem takim starszym dzieckiem, jak przyjechałem do Łodzi, już miałem 8 lat i byliśmy tylko 3 lata, bo potem przeprowadziliśmy się do Warszawy. Natomiast Łódź wspominam przede wszystkim jako czasów szkoły filmowej, bo to wtedy było to takie najgorętsze jakby przeżywanie życia. To już jak miałem 19 do 23, czyli lata 70. I te codzienne wyjazdy z tramwajem na Targową to jaką to była ulica? To jest właśnie główna.
no, obrońców Stalingradu.
Ta, ale nie, ja wiem, ale to główna tam jest chyba. Tak, główna była.
Przy zachodnim.
Tak, przy zachodniej właśnie. Tam był przystanek. No i to bardzo dobrze wspominam. Tylko że Łódź była wtedy zupełnie inna, była dosyć bardziej szara była i taka, no co tu dużo mówić, zaniedbana, a teraz to się zmienia. I bardzo dobrze, ja jestem pod wrażeniem i kiedyś wziąłem moją córkę, jak jeszcze zanim zdawała do szkoły, do ASP w Warszawie, pokazać jej wszystkie muzea łódzkie, muzeum, jeszcze nie było manufaktury, więc to Muzeum Sztuki Współczesnej było ulokowane gdzie indziej, ale też chciałem pałace te przemysłowe, przemysłowców pokazywać tych.
Ale pan chętnie korzystał i z wnętrz, i z samych obrazków do swoich filmów.
No bo to są piękne wnętrza, to są, jak to się mówi, gotowce do zrobienia. Tak, i tam przecież kręciliśmy i fotoplastikon robiliśmy. To on jeszcze był na Gdańskiej, teraz go przeniesiono do Muzeum Kinematografii. Zresztą Muzeum Kinematografii jest wspaniałe. Myśmy tam z Ewą dostarczyli dużo eksponatów, szczególnie ona dała kostiumy, które robiła specjalnie do Kołysanki, do Konia Trojańskiego, do Samotności w sieci. No tam powinno być, musimy pojechać, sprawdzić, czy tam wyeksponowali te kostiumy, tak jak nam obiecano. Ale bardzo, bardzo sobie cenię taką współpracę. To muzeum ono się cały czas rozwija i to jest fajne, bo i dobrze, że takie miejsce jest i dobrze, że jest w Łodzi akurat, no bo Łódź była zawsze najbardziej filmowym miastem.
No bo właściwie przymiotnik najbliższy Łodzi to jest Łódź filmowa.
Łódź filmowa, tak. No tu się wszystko zaczęło, no z różnych powodów, ale historia już jest taka, jaka jest i cieszę się. Ja pamiętam, jak pierwszy raz, co pamiętam w wytwórni, to musiał być rok 60.
Ale dlaczego musiał być? Ponieważ dopiero montował film Kawalerowicz, Matka Joanna do Aniołów, a mój ojciec, Janek Machulski, jechał tam na postsynchrony, na Łąkową i zostawił mnie z jakąś tam, u pani montażystki jakiejś. Teraz wiem, że to była pani montażystka Matki Joanna do Aniołów, bo mi pokazywała kawałek filmu. Ja pamiętam ten fragment, jak Mieczysław Voit tam gdzieś patrzy, dotyka rękami, patrzy, ma czarne ręce. Takie rzeczy się nie zapomina. Więc to musiał być rok, wakacja roku 60. No, miałem 5,5 roku. I to była moja pierwsza wizyta w Wytwórni Łódzkiej, a potem te wizyty były o wiele częstsze i trwały chyba aż do, nie wiem, ostatni film jaki tam zrobiłem.
Według tego, co zdołałem przeczytać, to déjà vu.
Tak? A, no to, że cała produkcja była łódzka, tak. Natomiast potem jeszcze udźwiękawiałem filmy bardzo. Chyba Ambasadę, nie Ambasadę, tylko Woltę też tam udźwiękawiałem w Łodzi. Tak mi się wydaje.
Ale jeśli mogę, to wróćmy, bo pan kończy szkołę filmową i przynajmniej przez dekadę robi pan filmy w Łodzi.
Tak? Wróćmy. Tak.
No, te filmy, które przeszły już do kanonu polskiej kinematografii.
No, Łódź jest szczęśliwa, tak widać z tego.
No, z tego powodu, że pan zrobił te filmy na pewno.
<laughs> No może z dwóch stron.
Co pan zapamiętał z tego czasu pracy w Łodzi? No, zawsze się, lata studenckie się zawsze mile wspomina, ale potem przyszły te czasy pracy i czasy bardzo trudne wtedy w Polsce.
No tak.
Wszystko trudno dostępne.
No to prawda.
Był też taki okres, że ciężko się w ogóle po Polsce było poruszać, a pan robił filmy.
Poruszać? No nie, poruszać to było, mówi pan o stanie wojennym, tak?
Mówię o stanie wojennym i tych późniejszych.
Ale to przez chwilę, a potem już...
No mnie się wydawało wtedy, że to wieczność.
Tak? Nie, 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 ale to było... No ja miałem, no jak mówię, Łódź jest szczęśliwa dla mnie. I no Vabank robiłem w roku 80, jak wybuchła Solidarność i to było październik, także to już było w tych najgorętszych takich momentach, ale to nam nie przeszkadzało, znaczy nawet dodawało nam takiego wigoru, że jest już fajnie i będzie teraz. I miałem szczęście do ekipy, łódzkiej ekipy, która robiła dekoracje, ale także do ludzi, jak Jurek Łukaszewicz, który był operatorem, Mirosława Garlicka, montażystka, z którą zrobiłem jeszcze następne wszystkie te filmy, <clears throat> właśnie aż do Déjà Vu. I także miałem to szczęście, a jak już był, jak robiliśmy Seksmisję, no to w ogóle jakby ten stan wojenny przeszedł nam bokiem, bo myśmy w tym czasie byli zamknięci w wytwórni i robiliśmy Seksmisję, to on dosyć długo zdjęcia wtedy się robiło, bo to bodajże to był, zaczęliśmy w 82 i skończyliśmy w 83 na wiosnę. No więc to ja wspominam Łódź tylko dobrze, nie mam tam złych wspomnień.
Wbrew temu, co się mówi o tym, że to takie miasto jest tam, nie wiem, Boguś Linda kiedyś tam się wypowiedział i myślę, że miał zły dzień akurat może wtedy.
Też mam taką nadzieję. A ten czas, kiedy pan pracował w Łodzi, gdzie pan mieszkał, jakie miejsca pan chętnie odwiedzał?
<laughs> I mieszkałem, początkowo mieszkałem w hotelu Mazowieckim, jak robiłem debiut, bezpośrednie połączenie, bo to najbliżej wytwórni. I jeszcze nie mogłem wymagać nic, bo to był taki hotel, no, etapowy.
Wiemy.
A tam wszyscy mieszkali, tam można było spotkać ekipę Kieślowskiego, Bajona. Wszyscy razem się spotkaliśmy przy kolacji, przy śniadaniu, więc to miało swój urok, który się nigdy już nie powtórzył. A potem mieszkałem w hotelu Centrum, którego już nie ma, a najdłużej mieszkałem w Grandzie, no to tam mogę powiedzieć, że tam przemieszkałem, jakby tak zliczyć dni, to kilka lat, bo to był, już miałem tam swój ulubiony pokój, więc to było super. I ten hotel taki sprawiał wrażenie w tej ciężkiej pracy, jakim jest robienie filmu, to dawał takie wrażenie luksusu, że tam można było odpocząć, była restauracja fajna i Malinowa oczywiście.
Malinowa.
I tak, że ja tylko miałem transport Grand Łąkowa i to wszystko.
I z powrotem potem do hotelu.
Tak, no tam było kino Polonia vis-a-vis, więc to już jak trzeba było pójść do kina, to się szło tam, albo do Bałtyku, albo tam jeszcze był taki, jak się nazywał taki, w Imce był taki, chyba było kino, nie?
Kino Studyjne było.
Studyjne, tak. No więc wszystko, no poza tym w szkole filmowej były filmy cały czas. Nawet jak już nie byłem w szkole, a szedł jakiś film taki, którego nie było na ekranach, bo to na tym to polegało, to szedłem do szkoły. Tak, no.
W tej Imce właśnie można było zobaczyć filmy często nie pierwszej młodości, ale takie, które w bezpośrednim upowszechnianiu nie trafiały do...
Ale tak, to prawda, to prawda.
Czy poza restauracją Malinową mieliście jeszcze jakieś takie miejsca, bo tak jakby człowiek pomyślał, to by powiedział Spatif, Spatif.
<laughs> Nie mieliśmy, byliśmy, bywaliśmy, ale bardzo rzadko. Znaczy ja rzadko, może moi koledzy częściej, ale myślę, że nie mieliśmy czasu na nic więcej, bo zdjęcia, z planu się przychodziło, trochę odprężenia, kolacja, jeszcze gadało się na nas o tym, co będziemy robić następnego dnia, no to były takie <clears throat> dobre czasy, że wszyscy byli skoszarowani niejako w tym hotelu i można było z aktorami jeszcze porozmawiać o tym, co się będzie robiło. To jest nie do przecenienia sytuacja. Jak się robi filmy <coughs> w Warszawie, no to nie ma się takich możliwości, no bo każdy ma swoje życie oprócz tego, że robi film.
Potem przyszedł rok 96 i pański tata zaproponował, żeby w Łodzi powstała Aleja Gwiazd na wzór Hollywood.
I wie pan co? I to jest bardzo dobry, znaczy to był dobry pomysł, ale to jest bardzo dobre wykonanie. Bo ja widziałem kilka Alei Gwiazd poza Hollywood. Widziałem jeszcze, nawet proszę sobie wyobrazić, widziałem w San Juan w Puerto Rico Aleję Gwiazd, która nie jest zła. Natomiast największe rozczarowanie dała mi Aleja Gwiazd w Madrycie, gdzie liczyłem, że tam jest Penelope Cruz i Javier Bardem i są takie gwiazdy. Ona jest gdzieś na jakiejś bocznej ulicy, zapomniana, popękane te gwiazdy są, jakieś od niedopałki papierosów w środku. Także możemy być dumni z naszej Alei Gwiazd Łódzkiej, bo ona jest, no nie powiem nawet, no, na pewno dorównuje jakością Hollywoodowi, chociaż tam jest o wiele dłuższa, no bo tam to jest przez ileś mil.
Ta tą uroczystość.
Pamiętam tę uroczystość, bo to było zaskakujące dla mnie. I w dobrym miejscu mnie ulokowali, bo zaraz przy Grandzie, co jest wyróżnieniem.
No jak pan tam mieszkał, to...
No, ale tam był jeszcze ważniejszy, był ode mnie był Wajda, był też on też ma świetne miejsce. Także to było, to było wtedy w czasach, robiliśmy Killera drugiego, więc to był bardzo popularne filmy były i może na tej fali tak dostałem trochę bez kolejki na tej alei się dostałem, bo tam po prostu pewnie byli ludzie, którzy bardziej zasługiwali na to, żeby tam być. No ale tata mi to załatwił, widać.
Chciałem jeszcze wrócić do takiej rzeczy. Jaki pan miał dobór aktorów? No bo jak pan kończył łódzką szkołę filmową, to pod ręką byli aktorzy, którzy uczyli się w tejże szkole, tak? Robi pan filmy w Łodzi, ma pan szkołę filmową.
To pomagało. To pomagało, bo ja ich znałem z niektórych aktorów, znałem z korytarza. Takich, co ja sobie zapamiętałem, tak jak właśnie Krzysiek Kiersznowski czy Jacek Chmielnik. Ja ich znałem z korytarza, żeśmy gadali i także to, że ja ich potem zaangażowałem, to była naturalna kolej rzeczy. Tak się chyba dzieje na świecie też, że są, kiedy te wszystkie wydziały są razem zgrupowane, a to jest najczęstsza jakby historia. Znaczy tak się dzieje w zawodowych tych szkołach w Hollywood. Ja byłem w Kalifornii w takiej szkole CalArts i tam wszystkie zawody filmowy, aktorski, muzyczny, baletowy i jeszcze i plastyczny były w jednym jakby budynku i to było fantastyczne. I ta szkoła łódzka też to ma, że my się tam już znamy, operatorów znamy, znamy kierowników produkcji. I no tak było za moich czasów i to dawało taką więź, że wiadomo było, no, że to inaczej się robi z takim kumplem niż z kimś, kogo się jeszcze nie poznało. No im byłem potem starszy, no to przychodziły nowe roczniki, więc też to się troszkę też zmieniało. Moi przyjaciele, operatorzy stawali się reżyserami, tak jak Jerzy Łukaszewicz, więc też mieli swoje plany artystyczne. Ale no to jest, mi się wydaje, że to tak jak ta działała szkoła, nie wiem jak jest dzisiaj, to było no jakby wzorem tego, jak powinno się rozpoczynać no, karierę filmową, czy no tak, zawodową.
No, jak tutaj padły nazwiska, to nie sposób nie zapytać o Cezarego Pazurę, czy to też
To był uczeń, to był student mojego ojca, o którym on wiele mówił dobrego. Powiedział, że ma wybitnego studenta. Ja go zobaczyłem, no jakiś monodram miał. Bardzo poważny taki, to nie czarek zabawowy, tylko taki dramatyczny. I zapamiętałem, że jest taki chłopak. I jak pierwsza możliwość to był właśnie Déjà Vu. I go tam nie miałem za dużo ról, <laughs> ale ściągnąłem go do roli kolarzem razem z Wojtkiem Malajkatem, bo to byli wybijający się dwaj studenci.
zrobił pan go kolarzem.
No i tak, no i potem się przekonałem, że tak, rzeczywiście, no, że mój ojciec dobrze wybierał, dobrze wybierał.
A kogo pan jeszcze podpowiedział?
Już dalej, potem już dalej to on mi dawał jakieś tam, jak szukałem młodych ludzi przy szwadronie, ale zdaje się, że nie skorzystałem z tych podpowiedzi, bo tam chodziło o dziewczynę i ja wziąłem ze szkoły aktorskiej z Warszawy, ale no, z takich podpowiedzi to najbardziej był i Czarek, i Wojtek. No bo Bronka Wrocławskiego to ja sam widziałem w teatrze jego i wiedziałem, że to jest aktor, który musi zrobić film jakiś, żeby go zauważyli nie tylko łodzianie, no tak.
I zauważyli.
No moi zauważyli, no.
A proszę mi powiedzieć, jak ta filmowa Łódź dzisiaj z perspektywy czasu zapisała się w pańskiej pamięci?
Dzisiaj ta filmowa Łódź, to ona już jest skromniejsza o wiele, no bo tam jak wchodziłem na pierwsze piętro, to tam tętniło życiem wtedy w latach nawet 90. Tam był ten słynny korytarz, to się nazywało tramwaj, tam się jadło śniadania i tam 8 ekip naraz robiło filmy przecież, to były tak 8 nitek produkcyjnych to się nazywało i tam się spotykało i Wajdę, i Porębę, wszystkich Kosynierów i Piłsudskiego, i hitlerowców, także to było śmieszne. A takie prawdziwe, znaczy dla nas nie było śmieszne, ale jak tak się człowiek zdystansuje, no to te kostiumy, te dekoracje, które tam powstawały, no to było prawdziwe, to fabryka snów, no tak coś, co się już teraz chyba nie zdarza, przynajmniej w Łodzi, no i na Warszawie tym bardziej, no bo Warszawa,
Inaczej się teraz kręci filmy?
no inaczej się kręci, filmy się kręci szybciej i nie ma problemów podstawowego, czyli ilości taśmy, bo to była zmora. Myśmy zawsze, kierownik produkcji pytał, ileście skręcili, bo za dużo taśmy, już nie mamy taśmy, nie mamy taśmy. Się dokupywało taśmy gdzieś tam na lewo, po prywatnym sumptem, bo to było najcenniejsze, no bo metr taśmy kosztował pieseczki. Metr taśmy kosztował dolara, czyli to było wtedy w różnych okolicznościach od 200 do 500 złotych. A to nie było takie, no, a czasem taśmy potrzeba więcej. Teraz jest nieograniczona ilość tego.
Mamy pieski, bo jesteśmy w bardzo fajnym miejscu dla piesków. I nie tylko dla piesków. I więc teraz z taśmą nie ma problemu. Kręci się szybciej, ale ta moneta ma dwie strony, bo jak nie ma ograniczenia taśmowego, to się dużo robi dubli. No, znaczy, ja mówię o młodych reżyserach, którzy zaczynają i którzy chcą zrobić tak zwany dubel doskonały, który nie istnieje. Ale oni o tym nie wiedzą i robią pół dnia jedno ujęcie, żeby potem nie mieć czasu na pracę z aktorem, no bo jednego dnia trzeba robić więcej niż jedno ujęcie. Także, że ten medal ma dwie strony, ale wydaje mi się, że to jest lepiej. Mało tego, jest podgląd teraz. Ja przecież przez pierwszy podgląd miałem, taki protopodgląd miałem przy king size i to było czarno-biały telewizorek, niewyraźne obrazki. I to mąż Małgosi Braszki, kostiumografa, smykałkę techniczną i jakoś to wykombinował, że to było możliwe. Wtedy wszyscy mówili, nie, to strata czasu, teraz wszyscy oglądają, jak to jest. Nie, to niepotrzebne. Ja mówię, nie, to jest potrzebne, bo ja teraz widzę od razu, czy to mam, co chciałem, czy nie. W sensie, wtedy to jeszcze tak, to były takie tylko cienie na firance prawie. Ale teraz to ja wiem, czy ja mam ujęcie, czy nie mam ujęcia, bo jak aktorzy zagrają, to mam właściwie i dźwięk, i wszystko mam. To już jest doskonałe, doskonałe do tego stopnia, że już wiem, co mam, już tak zwane materiały, to na które się czekało kiedyś, osobne projekcje były, robiło się zdjęcia i potem po 3 dniach, to szybko wtedy, to się miało materiał już skopiowany na pozytywie i się oglądało, i się widziało, gdzie się zrobiło błędy, no bo tego, to widział tylko drugi operator, czyli Szwenkier, który patrzył w lupę kamery i on wiedział, czy jest dobrze, czy nie. Ja się go pytałem, no masz to? No nie wiem, zróbmy dubel. No takie rozmowy były.
Rozumiem, czyli wtedy więcej człowiek się musiał być bardziej skoncentrowanym, bo
Przygotowany bardziej chyba też, tak, bo widzę, że jak ja oglądam te filmy i one są takie, czasem niektóre oczywiście, niektóre są fantastyczne, mówię o polskich filmach, a niektóre widzę, że jakby się trochę więcej przysiadło jeszcze czasu, to by były lepsze. Bardzo mało brakuje, ale brakuje.
to kiedy pan jakiś film zrobi?
A ja nie wiem, <laughs> ja jestem nasycony filmami. Ja wcześniej zacząłem, może <laughs> bardzo, bo to się wcześniej zmęczyłem. Nie, żartuję. Nie wiem, zobaczę, muszę mieć jakiś genialny pomysł, no bo to jest ciężka praca.
A pisze pan, bo
Napisałem książkę, tak, napisałem kryminał.
proszę opowiedzieć, mamy PRL rok 61.
Tak jest, pan jest przygotowany. To jest kryminał, który się dzieje w siedlisku na Kaszubach, w takim recepcyjnym domu PZPR, który jest no taką, może nie własnością, bo własnością jest państwo jest właścicielem, ale członka biura politycznego KCPZPR Karola Podkalickiego, on tam mieszka z rodziną i ma swoje, obchodzi 50.
Urodziny i z tego powodu przyjeżdżają do niego z Warszawy z orderem Budowniczych Polski Ludowej, żeby go nagrodzić, ale nie mogą mu wręczyć tego orderu, bo on nie żyje. Ktoś go zastrzelił. I teraz zaczyna się śledztwo, ponieważ ten szef delegacji jest byłym śledczym sprzed wojny, a teraz jest pułkownikiem kontrwywiadu, czyli no de facto SB, ale kontrwywiad brzmi szlachetniej i on się zajmuje tylko takimi rzeczami. I on prowadzi śledztwo, odcina siedlisko od zewnętrznego świata i musi znaleźć, zwłaszcza w porozumieniu z Cyrankiewiczem, z premierem ówczesnym, musi znaleźć zabójcę. Jedyna łączność jest przez jego radiotelefon z Wołgi Czarnej, którą przyjechali, a tak nikt nie ma dostępu do tego miejsca. No i taka, a narratorem jest młody chłopak, który jest kierowcą tej wyprawy, który się na ochotnika zgłosił do SB, nie wiemy dlaczego, bo jest takim dobrym uczniem, nie wiadomo, mieszka z babcią, jest takim, no, nie wygląda na SBK <laughs> takiego, jak znamy z filmów.
A czy ta książka to jest gotowiec na scenariusz filmowy?
Chyba tak, bo ja najpierw miałem pomysł na scenariusz, nawet napisałem jakiś taki pierwszy wariant scenariusza, który mi się nie do końca podobał, ale jakby to był punkt wyjścia i teraz i to można z tego zrobić. Można zrobić krótki serial, można zrobić film fabularny. No zobaczymy. Ja niekoniecznie ja muszę to robić, bo ja już się jakby nie tyle wyczerpałem tą książką, co nasyciłem i już wiem, jak to powinno wyglądać. Teraz już praca na planie to jest tylko męka, bo już ja wiem, jak to powinno wyglądać. Tak.
No miejmy nadzieję, że jednak będzie pan dalej robił filmy i mam nadzieję, że wróci pan do Łodzi i jeszcze nam coś fantastycznego pokaże.
Ja też mam. Z wielką, wielką radością to zrobię. Do Łodzi mnie nie trzeba namawiać, tylko czasem nie ma gdzie to ją wcisnąć, w to codzienne zabieganie.
Życzymy jednak powrotu do Łodzi i zrobienia następnego filmu na miarę Vabanku czy King Size.
Wszystkie dziękuję i życzę Łodzi dalszego pięknego rozwoju, bo to jest wspaniałe miasto i trzeba by zrobić szlak tych fabrykanckich pałaców, bo to jest ewenement w skali światowej i ja myślę, że to by zachęcało do przyjazdu, bo ja sam sobie zrobiłem kiedyś, odbyłem taką lekcję właśnie z Marysią, moją córką i z Ewą. I to było niezapomniane przeżycie, które jest inspirujące po prostu.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.